Cześć, witam was serdecznie, moi drodzy. Ja jestem Manifik i witam was w kolejnym odcinku z analizy bitwy na moim kanale. E, dzisiaj mam dla was Mogadora. Będzie tutaj bardzo konkretny wynik z ciekawą grą, e, głównie na blisko. Tak, da się mimo tych nerfów do kamuflażu, dalej da się nim podejść na blisko i ładnie storpedować. E, co wam dzisiaj tutaj przedstawię? Losowanko mamy same dziewiątki, u nich są dwa radary, potencjalnie trzeci, nie pamiętam, czy on tutaj był z radarem, czy nie. I tak, dwie niszczarki, które po wyświeceniu mielimy, więc tak naprawdę naszym zagrożeniem są te dwie Alaski przede wszystkim. Okej. Jesteśmy w dywizjonie ze złomiarzem i Widzelem, tak więc troszkę mamy przewagę nad nimi. I tak, słuchajcie, na wstępie chciałbym wam podziękować bardzo za aktywność pod poprzednim materiałem z kontenerów. Ponad dwieście wyświetleń i kilkanaście łapek w górę jak najbardziej mnie satysfakcjonuje. Bardzo mi miło, że wam się ten odcinek spodobał. I tak, wiem, że wam tym trąbię cały czas, ale poproszę o jakieś ciekawe powtórki z fajnych bitew, gdyż ja też aż tylu ciekawych bitew, żeby wam ciągle przedstawiać swoje bitwy, nie mam. A, a jednak chciałbym wam regularnie coś ciekawego wrzucać. Również jakieś pomysły na materiały możecie swoje tutaj podsyłać. Parę słów o okręcie. osiem dział, dziewiątka francuska, niszczarka ze słabym kamuflażem, z szybkimi, ale krótkimi torpedami. Bardzo szybka niszczarka z dopałką pięćdziesiąt ponad węzłów. Styl gry głównie na działa powinno się grać, aczkolwiek jak ktoś potrafi się ładnie wypozycjonować i podejść za górki z zaskoczenia przeciwnika, to może również torpedować. Nie ma nic tutaj, um, nic tutaj nie, nie stoi na przeszkodzie. Oczywiście poza kamuflażem. Coś tu jeszcze wam powiedzieć. Spora pula H P ków w miarę. Wybaczcie mi tylko troszkę, może ściszę tutaj, ściszę tutaj grę, żeby nie było za głośno. Mm, Okej. Mamy również dopałkę do przeładowania dział, więc jeżeli na przykład złapiemy jakąś niszczarkę lub podpalimy kogoś i on się zgasi, możemy wtedy użyć tej dopałki i bardzo szybko go podpalić z powrotem. Okej. Popłynęliśmy tutaj na kapa alfa na początku. Główny tutaj nasz przeciwnik, najgroźniejszy, czyli Alaska, jest w tym momencie pompowana, co mnie bardzo tutaj cieszy. Jak będzie zniszczona, to pozostanie tylko jeden radar i będziemy sobie mogli swobodnie tutaj pływać. E, tutaj dymek jakiś, bodajże Neptuna został. A z dymku bardzo chętnie tutaj korzystamy, gdyż nie mamy niestety swojego. A postrzelać sobie z dymu zawsze przyjemnie. Pociski są bardzo płaskie, płasko lecą, więc na dalekie dystanse na spokojnie możecie sobie tutaj trafiać. Nawet w krążowniki, jak widzicie, trzynaście kilometrów nie robi większego problemu.
Mm. I sobie tutaj pompujemy Rona. E, rozstawienie okrętów jest w miarę po obu stronach podobne. Mamy na tej flance przewagę, więc trzeba ją tutaj ładnie popchnąć. Zniszczyć jak najwięcej okrętów i wspomóc drugą flankę. E, tak, Run tutaj już bardzo mocno obity. piętnaście tysięcy, pożarek wszedł. Zaraz prawdopodobnie będą kolejne. Tutaj szansa na pożar jest spora, bazowo a, chyba dziesięć procent, jak się nie mylę. Tak więc naprawdę tych pożarów się sypie sporo. Z tym przeładowaniem sześć sekund mm, to jest taki przedsmak Klebera tak naprawdę. Klebera osobiście bardzo lubię, więc i polecam tą linię jak najbardziej. Ok, kolejny pożarek e, po Ronie. Teraz tak, mamy Friedricha der Grosse, jeszcze dwadzieścia sekund dymku, więc sobie na spokojnie strzelamy. Nasi już ładnie pchają. Alaska troszkę za bardzo burtą się wystawiła i obrywa tutaj obrażenia. Mm. Jak pewnie widzicie już po tytule, e, będzie tutaj Krakenik, więc trochę tutaj będzie się działo i będzie Krakenik naprawdę, o, nie chcę, żeby to zabrzmiało, o, jakby to powiedzieć, narcystycznie, ale będzie Krakenik w bardzo ładnym wykonaniu. Bardzo przyjemnie mi się tą bitwę grało. Zresztą sami zobaczycie, myślę, że wam się to tutaj spodoba, więc radzę zostać do końca. Okej. Pancernik zaraz będzie zniszczony, nasza Alaska niestety wyparowała. Tak więc jeden radar już do tyłu, też nie mamy Neptuna. Na razie po dwa okręty straty, ale zaraz odrobimy. O, jest pierwszy frag. Dobity, bo dobity, ale on też Krakena nam tutaj e, ładnie uzupełni. No okej. Okay. Tutaj myślę, że skapuję w tym momencie. Nie pamiętam dokładnie już tej bitwy, co to będzie, więc przeżywam to o, drugi raz razem z wami. Ale zagrałbym, myślę, tak, że skapuję tutaj i udam się jak najszybciej w kierunku B. I tak też prawdopodobnie zrobię. Okej, Iowa już ucieka. Georgia tam pewnie będzie ją goniła. Nie powinna, ale pewnie będzie. Jakaś niszczarka jest tutaj blisko, gdyż widzę, że w Georgii torpedy szły. Więc musimy uważać. O, jakieś wady tego okręty, okrętu. O, wady oczywiście brak dymu. Jeśli się skupi jakaś lotnia również, to mamy problem, bo tutaj pelotki nie ma praktycznie w ogóle. Przed ósemką może obronimy się, ale tak nie do końca. No. Torpedowce może nam wiele nie robią, bo jesteśmy szybcy. Jesteśmy dużo szybsi od torped samolotów, ale jednak rakiety czy bomby H E robią dużo. Jednakże nie przyjmujemy tutaj z pancerników pełnych penetracji, tak jak to jest na Harugumo czy Kle... Boże, Kleberze. Na Harugumo czy Chabarowsku. Więc możemy sobie pozwolić na troszkę bardziej tutaj mm, agresywną grę. Tutaj pierwsze torpedy, jak widzicie, zasięg torped jest osiem kilometrów. Udało mi się zza wyspy trochę przyczaić na tego Pomerna. Jak dobrze pójdzie, powinien coś wyłapać.
Nie mogę tu niestety się przełączyć na widok torped, a chętnie bym to zrobił. O, okej, przełączyłem się. Powinien coś wyłapać, bo płynie jak po sznureczku tam w środku. Chyba że ma hydro. Ma hydro. Ale te torpedy, jak widzicie, są bardzo szybkie, więc powinny go tutaj złapać. Ile przyjmie? Chyba tylko jedną niestety. Czy dwie? Nie, jedna tylko. Ale jest zalanko. Zobaczymy, czy ma erki. Chyba nie ma erki, bo lecą tutaj obrażenia. Tak więc przyjemnie. Niech tutaj się ładnie pompuje. Jak na razie siedem minut, mamy tylko czterdzieści tysięcy, ale będzie lepiej. Będzie dużo lepiej. Torpedy również bardzo szybko się przeładowują. Troszkę ponad minutę. Jest tutaj również moduł za węgiel na dopałkę silnika, żeby było dłuższe. Mamy tutaj cztery minuty dopałka, bardzo przydatna, plus dwadzieścia procent, więc jesteśmy bardzo szybcy. Tutaj niestety frak nie nasz, ale nie szkodzi, będą kolejne. Jean Bart ładnie tyłem, nie zauważył nas chyba. Puściliśmy torpedy, on się wycofuje, więc um, mimo że jest na skraju zasięgu, to on w te torpedy wpłynie, jeśli będzie dalej cofał. Chyba że go szybciej spalą. Ale jak tutaj widzę, chyba się zatrzymuje jednak. Więc mo- może, je, może ich uniknąć. Okej. Okay. Tu się zastanawiałem, czy wziąć K P B, ale było to zbyt ryzykowne, bo tutaj Iowa była blisko też. Był Neptun w dymie, była niszczarka gdzieś niedaleko, więc troszkę się obawiałem, że mnie tutaj spompują, mimo że mam sporo hapeków. Jednak ostrzału z kilku okrętów naraz nie wytrzymamy. Okej. Tu niszczarka wroga atakuje naszego Blacka, kolegę z dywizjonu, ale Black, jak wiecie, ma radar, więc... Oj, wybaczcie mi, tutaj coś mi wyskoczyło. Jakiś antywirus. No. Black ma radar, więc może się ustawić w swoim dymie i radarować. To jest jego wielka zaleta. I tego Ostergutlanda razem z Missouri zniszczyli. Jean Bart uniknął torped. Niestety, ale to nam tutaj umożliwiło w tym momencie, żeby popłynąć na B i skapować, ponieważ on sobie tam uciekł gdzieś um, do naszej Alzacji. Okej. Tutaj skapujemy najprawdopodobniej, chyba że nas coś z tego kapa wypędzi. Ale nie powinno się tak stać, z tego co widzę, bo i Iowa, i Neptun uciekają. Jean Bart zaraz będzie martwy. Niszczarka jest chyba gdzieś daleko. Patrząc po tych torpedach, co tam płynęły w kierunku Alzacji. A tak, jest teraz płyną chyba w Der Grosse. Więc niszczarka gdzieś, gdzieś mniej więcej jest, myślę, w kwadracie G sześć, może H sześć. Coś w tej okolicy. Tutaj trzydzieści sekund kapowania będzie, więc sobie to przeczekamy. I zaraz wejdziemy już w ciekawszą tutaj, w ciekawszy moment bitwy.
Zacznie się tutaj robić bardzo ciekawie. Też zobaczcie, zauważcie, jak, mm, jak szybko możemy zmienić pozycję, w której jesteśmy. Na przykład z A na C możemy przepłynąć bardzo szybko, jeśli sytuacja tego wymaga. Czy tej prędkości nie ma z tym najmniejszego problemu. Również możemy na początku bitwy, co mało osób robi, to już trzeba mieć troszkę doświadczenia. Możemy wpłynąć w kapa, czekać na spota i w razie czego uciekać, ewentualnie cofnąć się troszkę, poświęcić hapeków i postarać się wyspotować ze swoją prędkością tą niszczarkę i ją zmieść tutaj z reloadem, z dopałką do dział. E, teraz tak, Ron na blisko. Jeśli by odpalił hydro, byłby problem w tym momencie, ale Ron na szczęście hydra nie ma, więc postanowiłem, mm, że tutaj przewagę zaczynamy tracić i trzeba zrobić tutaj jakąś robotę. Więc podpływam do Rona. Jak widzicie, prędkość bardzo ładna, pierwsze torpedki z jednej strony, zaraz się obrócę na drugą stronę, jeśli będzie taka konieczność. A, chyba tak, w tym momencie będą wypuszczone, ale Ron z tego co tutaj widać, to chyba złapie e, z pierwszej salwy. Pamiętajcie, Ron też ma torpedy, więc trzeba uważać na to. Złapał z pierwszej salwy dwie torpedki i Ron na dnie. Okej, lecimy dalej. Teraz spróbujemy skapować C prawdopodobnie. Na punkty przegrywamy, okręty są porówno z tego co widzę, tak, porówno są po cztery, więc kapik by się jak najbardziej przydał, żeby punkty jeszcze ładniej zaczęły tutaj pompować. Tutaj już w tym momencie wiedziałem, co zrobię dalej. Wiedziałem, że do torped zostało trzydzieści sekund, do kapa zostało czterdzieści, więc schowałem się za wysepką i tylko obserwowałem tą Iowę tutaj, co zrobi. Jeśli by płynęła cały czas prosto, miałem plan, żeby podpłynąć jak najbliżej wyspy i wsadzić jej z przyłożenia sześć bądź dwanaście torped w zależności od tego, ile by było potrzebne w danym momencie. Jest pełno, więc spokojnie myślę na sześć siedem torped by zeszła. piętnaście sekund i ruszamy. Tutaj się martwiłem, że może ona odkręci trochę w prawo, ale chyba zawróci z powrotem za tą wyspę, z tego co pamiętam. Czy nie? Czy ta druga Iowa przypłynie do nas? Zaraz się tutaj okaże. Pozwólcie mi, że się łyka wody napiję. Dobra, już. Teraz tak, ta Iowa w tym momencie zaczęła zawracać znowu w kierunku wyspy. To jest dla mnie idealna sytuacja. Tylko po drugiej stronie się obawiałem, że jest jednak ta druga Iowa, która mogłaby mnie tutaj ładnie dziabnąć, gdy zostanę wyświecony. I teraz tak, trzymam się jak najbliżej wyspy, żeby jak najpóźniej mnie tutaj wyspotował. Gdyż jakby mnie zobaczył teraz, prawdopodobnie by odkręcił i by zaczął po prostu przede mną uciekać. Wtedy nie, bym, nie mógłbym jak go storpedować. Ale na czterech kilometrach odpalam dopałkę I płynę centralnie na niego. Pierwsze torpedki takie, żeby go wystraszyć i jak najszybciej obrót na drugą burtę. I z drugiej burty już czekamy do samego końca, żeby trafiły wszystkie torpedki. Bo jakbyśmy teraz pudłowali, no to by było po zabawie już. Nie byłoby czego zbierać. Piękny tutaj frag na Jołce. I teraz martwiła mnie trochę ta druga, bo jednak torpedy dopiero za pięćdziesiąt sekund, a ja jestem dwa kilometry od niej. Ale tutaj macie właśnie zaletę tego okrętu, że tutaj ok, przyjmiemy, przyjęliśmy dwanaście tysięcy, bardzo dużo. Zaletę taką, że nie łapiemy pełnych penetracji. Harugumo czy Chabarowsk już by tutaj zaszło na sto procent w stylu dział. I również prędkość nasza. Prędkość nasza ze względu na to, że widzicie, opływam go sobie jak chcę, a on swoimi działami za nami nie nadąży. Musiałby obrócić cały okręt, co by zajęło mu bardzo dużo czasu, a w tym momencie ja już będę miał torpedy gotowe. A nawet nie będzie chyba potrzeba torped, skończymy go tutaj z działek. Odpaliłem jeszcze szybsze przeładowanie i jest czwarty frag. Okej. Patrzę, że bitwa jest już prawdopodobnie wygrana, chociaż tutaj chłopaki, mm, chłopaki troszkę się posypali. E, moi tutaj teammateci są troszkę na ogryzkach, można powiedzieć. Black na zupełnym ogryzku już, Siegfried trochę lepiej, ale Alaska mogłaby nawet takiego Siegfrieda na połowie ściągnąć na salwę. Więc postanowiłem, że żeby ich trochę odciążyć, pójdę po tą Alaskę, zaryzykuję, że nie ma radaru gotowego. Pójdę po nią i spróbuję ją tutaj zaskoczyć i zrobić bodajże trzeciego fraga z torped w tej bitwie. Jak się domyślacie, na pewno mm, uda się to. Tylko teraz patrzcie, w jaki sposób. Tak jak wam tłumaczyłem, jak najbliżej wysepek się trzymać trzeba, jak najpóźniej dać się wyspotować, wtedy wy macie przewagę, jeżeli dacie się złapać wcześniej, przewagę ma zawsze przeciwnik. Jak widzicie, zrobiło się dwóch na dwóch, ja jestem na ogryzku, Zygfryd też już coraz gorzej. No i co tu teraz zrobić? Jakbym tej Alaski nie zatopił, jakby teraz poszedł radar, no to myślę, że mogłoby być po mnie. Mogłoby być po mnie, może byśmy tego nie przegrali, na punkty moglibyśmy wygrać, ale ja bym zszedł i prawdopodobnie złomiarz również, więc byłaby pewnie wtopa. Jak widzicie, jak najbardziej się zbliżam do niego, będąc cały czas za osłoną. Koleś chyba już złożył wszystkie radary, albo po prostu nie sądził, że ja tutaj będę. Puszczam pierwsze torpedki z lewej burty prawdopodobnie. Nie, z prawej burty.
Puszczę z prawej burty i obracam się od razu na lewą, żeby mieć w razie czego w zapasie kolejne. Te torpedki już w tym momencie widziałem po ich prędkości, że ta Alaska nie ma szansy ich tutaj wykryć. Znaczy wykryć ma szansę, ale nie ma, nie ma szansy ich wyminąć. On jeszcze dziabnął, sto sześćdziesiąt H P zostało. No i jest w tym momencie pod bitwie. Tutaj kolega kapuje chyba B. Tak, już tutaj się go spodziewałem właśnie przy tych wyspach gdzieś blisko. O, ale gdzie on stał? Ciężko mi powiedzieć, gdzie on stał teraz. Musiał stać blisko wyspy w którymś, w którymś miejscu, skoro pokazało mi, że zajmuje B. Chyba że to jest błąd powtórki. Ale nie, faktycznie jest chyba koło B gdzieś. Więc tutaj tylko czekałem na niego, aż wypłynie. I zaczekam, zaczynam w tym momencie uciekać. O, dał się wykryć. I w tym momencie już wiedziałem, że jest bitwa wygrana, bo nawet jakby złomiarza tutaj dobił, a ma taką szansę, żeby go dobić, no to już mnie nie ma szans złapać. trzy minuty do, trzy minuty do końca. Punkty się już tutaj kończą. Jeszcze schodzi nam tutaj Zygfryd. Ale w dwadzieścia pięć sekund będzie bitwa wygrana. Chłop już nie ma szans nic zrobić kompletnie. Więc tak, tak się powinno grać. Na blisko, jeżeli chcecie grać na blisko. Tutaj jeszcze sobie specjalnie strzelam, żeby gościa trochę powkurzać. A on, tak, wracając. Jeżeli chcecie grać na blisko tym okrętem, to tylko w ten sposób, z wykorzystaniem zasłon terenowych, um, podchodzicie jak najbliżej i torpedujecie. Ale zupełnie bezpieczniejsze. Jeżeli nie jesteście jakimiś wybitnymi graczami, oczywiście nie mówię, że jestem wybitnym graczem, bo nie jestem. A tutaj już bitwa się skończyła. Jeżeli nie jesteście wybitnymi graczami, grajcie sobie nim na spokojnie, jak krążownikiem, strzelając na daleko. I tyle. Ok, jeszcze przechodzimy do screenów końcowych. Więc tak, moi drodzy, screeny końcowe. Zarobiliśmy ponad siedemset tysięcy, ale tutaj byłem obwieszony flagami. Z takiego względu, że regrindowałem tą linię. tysiąc free expa, piętnaście tysięcy łącznie expa, jest krakenik. O dwa i pół tysiąca bazowego. Kolejny miał dopiero tysiąc siedemset, więc troszkę różnica jest. Co dalej? Iowa spompowana pięćdziesiąt pięć, z torpedek, Run dwadzieścia jeden również z torpedek, Alaska to samo. Tutaj te Iowy, ta Iowa dobita z dział, Delgrosy to samo, Pomar trochę poobijany, również z torped tam na B. To tu jeszcze było. Ten Ronik spalony i ta Alaska na początku również obita. Potencjalne uszkodzenia tylko sześćset tysięcy, więc nie strzelali do mnie za wiele. Zazwyczaj w te okręty francuskie mało osób strzela, bo są trudne do, do trafienia przede wszystkim. No jak zapieprza ponad pięćdziesiąt węzłów, no to mm, ewentualnie z ruskich pocisków można w nie jakoś sensownie trafiać. Mm, I jeszcze tutaj na czysto by było z kontem premium bez żadnych flag zarobione czterysta trzydzieści tysięcy, trochę P D dowódcy. No i tyle. I tyle, moi drodzy. Okręcik jak najbardziej fajny, w dobrych rękach. Zresztą jak każdy okręt. Są wyjątki, no ale to już wiadomo, o co chodzi.
Hmm. Czy wszystko powiedziałem? Chyba wszystko powiedziałem. Zapraszam do podsyłania bitewek. Proszę Was o opinię materiału, o zostawienie łapki, ewentualnie subskrypcji. Jeżeli jesteście nowi, to pomaga mi w rozwoju, więc będę bardzo Wam za to wdzięczny. Okej, moi drodzy, dziękuję bardzo za oglądanie. Odcinek prawdopodobnie pojawi się, um, pojawi się w środę. Dzisiaj jest wtorek, nagrywam to późno wieczorem, więc zmontuję i jutro wam to wrzucam. Okej, dziękuję Wam za oglądanie. Do następnych odcinków. No i tyle. Nie będę przedłużał. Miłego dnia Wam życzę. Cześć.